Cześć, z tej strony Kuchar, witam was w kolejnym materiale. Słuchajcie, yy, powiem tak. Zacząłem sobie już endgame, ko- fabułę kontynuować nie będę. Dlaczego? Otóż pyt- yy, odpowiedź jest prosta. Yy, nagrywałem kilka filmów pod rząd, żeby mieć już na zapas. I co się okazało? Wrzucając film, wrzuciłem go, okej. Wrzuciłem drugi, też okej. I teraz zaczynają się schody, bo ponieważ od trzeciego filmu kolejne filmy już miały czarny ekran. I był tylko mój głos. I to nie wiem, jakim cudem to się stanęło. Yy, dlaczego tak się stało. Nie wiem, mnie nie pytajcie, bo wam nie powiem. To nie jest moja wina. Znaczy, może i moja, ale no. <laughs> No przykro mi, no tak to, tak to się stało, nic więcej nie poradzę. Ogólnie tak. Chciałem wam w tym filmie zap- pokazać i omówić pokrótce, co robić na endgame'ie, bo ja już mam endgame, jestem na, podzie- na tierze trzecim, na koszmarze. Co robić na endgame'ie? Ogólnie aktywności jest trochę, więc zaczniemy sobie może od y, drzewa szeptów. Drzewa szep- szeptów, y, chodzi w nich o to, że w Hawezarze mamy te drzewo, gdzieś tu było. No gdzie jest? A tu jest Hawezar. Y, mamy te drzewo szeptów i tutaj chodzi o to, że musicie, macie tutaj y, właśnie te szepty, pięćdziesiąty piąty poziom, e, i za nie macie nagrody i macie pięć upiornych przysług. Upiorne przysługi dajemy do drzewa. Musimy ich mieć dziesięć, żeby odebrać sobie nagrodę. Yy, no i tutaj sobie robicie, na przykład macie tutaj pięć, no i ich tu macie też, yy, tu macie też pięć, czyli macie dziesięć, czyli robicie dwa sobie takie na przykład i odbieracie nagrodę od drzewa. Z nich mogą wypaść unikaty, jakieś przedmioty, materiały i tak dalej i tak dalej. To jest ogólnie całe drzewo, yy, tutaj, yy, szeptów. Druga sprawa to są yy, piekielne przypływy. Piekielne przypływy, no tu macie w sumie opisane. Zabijaj wrogów i wykonaj działania, aby zebrać wynaturzone popioły służące do odblokowania darów udręczonych. I teraz tak, na tym czerwonym polu, co tutaj jest, nie? One się zmienia, one może być tu na mapie, może być tu na mapie, może być tu, może być tu, może być tu. No ogólnie wszędzie może być. No i to pole, tutaj nam się respią y, demony y, i mamy godzinę czasu na tym polu, żeby je wytłuc. Na tym polu, nie musimy tu siedzieć godzinę oczywiście, ale na tym polu po prostu yy, nawalamy demony, z nich wypadają yy, piekielne przypływy chyba, tak to się nazywa? Nie mam pojęcia, ale jest tam jakaś waluta i za tą walutę wymieniamy, i na mapie mamy skrzynki, nie? Tutaj jakbyśmy tu byli. No to tutaj zamiast za danga na przykład będzie skrzynka, nie?
No i tutaj z tej skrzynki otwieramy ją sobie za pomocą tych, yy, tej waluty, tych piekielnych przypływów. I za siedemdziesiąt pięć chyba możemy odebrać, y, rękawice, jakiś armor, jakiś hełm, a za sto pięćdziesiąt możemy wy-, wydropić sobie mm, broń lub totem, czy też tarczę, zależy czym gracie. I z-, tutaj właśnie lecą unikaty, to jest większa szansa na unikaty. E, kolejna aktywność jest to, jest to, jest to, to są koszmarne, e, podziemia. Tutaj mamy, ja wam pokażę, o co w tym chodzi. Klikacie sobie prawym, użyj pieczęci, aby aktywować podziemia poszcza-, koszmarów. E, gdzie to jest? I tu macie napisane, gdzie to jest. Miażdży puszcza, wstrzaskane szczyty. No i dobra. Ja sobie to aktywowałem. I teraz w strzaskanych szczytach mamy takiego danga. I on się zrobił, e, koszmarny. I mamy tutaj różne afiksy, w zależności od wydropienia, e, naszej pieczęci. E, przy okazji też pieczęcie mogą wypaść, e, z drzewa szeptów, nie? No ale to mniejsza. No i na takim, e, dungeonie koszmarnym może, mogą nam wypaść, e, unikaty. I prawdopodobnie na, e, tym, na tych koszmarnych podziemiach, e, czy tam na wieńczących, no tu mamy chyba wieńczące, tak jest, wieńczące podziemia, e, lub na mm, koszmarnych przypływach. Tutaj mamy największy chyba sz-, największą szansę na przedmioty unikatowe. Nie wiem, jak to jest na, y, udręce, zobaczymy, jeszcze do niej nie doszedłem. E, no i co? Co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze te P V P pola. Mamy tu pole P V P. Tu też jest pole P V P chyba? Chyba tak. W Kiewosadzie nie ma. E, tu jeszcze jest pole. Nie wiem, co tu jest jeszcze. O, tu są chyba te od szeptów. Nie mam pojęcia. No i za te pole dostajemy takie coś jak krwi-, czerwony pył. I ten czerwony pył możemy sobie wymienić, moi drodzy, y, tutaj w, na suchych stepach. To jest Alzuda. I tutaj, jeśli się teleportujemy, jak widzicie drugą ikonkę pod tą pierwszą, pod tą skrzynką macie konia. I tam możemy sobie kupić, y, różne... Aha. Tam możemy sobie kupić różne, mm, transmogryfikacje do, y, naszego konia. Na przykład możemy mieć tam zbroję lub inne rzeczy. I teraz powiem tak, czy, co warto robić? Jak wed-, według mnie najbardziej n-, n-, wartego uwagi jest właśnie piekielne przepływy, koszmarne podziemia, e, tu są koszmarne i do tego drzewo, drzewo szeptów. No to są chyba takie trzy najważniejsze, mm, y, te Wydarzenia, o. <laughs> Gubię już słowa. Niedawno nie nagrywałem. Dobra, co robić w pierwszej kolejności? Ja w pierwszej kolejności po zakończeniu fabuły zająłbym się zrobieniem pierwsze, jednego chociaż drzewa, żeby odebrać y, przedmioty i żeby zaliczył wam się quest. Yy, ten quest. Weź nagrodę od drzewa szeptów. No. I tak, potem bym robił sobie kilka zwykłych dangów, żeby dostosować sobie set, yy, jeśli chodzi o afiksy. Eee, później zacząłbym robić yy, strzaskane szczyty, Jezus Maria, yy, piekielne przypływy. No i później te koszmarne podziemia, nie? No, a później jeszcze po skończeniu tych koszmarnych podziemi yy, warto sobie yy, wejść na poziom udrękę. Udręka jest chyba siedemdziesiątego poziomu, z tego co wiem i pamiętam. No i później te podziemia wieńczące się odblokowują, nie? Yy, Potem mamy jeszcze starożytne przedmioty, większa szansa na unikaty i typy i tydy. No ale co, no w tym odcinku to tyle. Chciałem pokrótce omówić aktywności na endgame'ie. Więc e, no, więc tyle. Ja się z wami żegnam. Jeżeli podobał się materiał, zostaw lajka, suba i komentarz. I widzimy się w kolejnym materiale. Trzymaj się, hej!